Cześć! Witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem o runie Raidho. Co ona znaczy, jakie ma przesłanie w ogóle dla nas, wszystko w odcinku. Jeżeli Wam się spodoba, to lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, klikajcie sobie w dzwonek, żeby Wam powiadomienia przychodziły, co tutaj u mnie na kanale się dzieje. Także życzę Wam przyjemnego oglądania dnia, pory, nie wiem kiedy to oglądacie, więc trzymajcie się ciepło, cześć i zaczynamy!
Raidho, Resa, podróż, dźwięk R jest piątą runą Futharku oraz piątą w dynastii Freji. Runa ta symbolizuje podróż zewnętrzną do nowych, nieznanych miejsc oraz wewnętrzną, duchową. Dla nordyckich przodków podróże miały ogromne znaczenie, gdyż uznawali je za wzbogacające i wzmacniające. Wikingowie budowali bardzo dużo statków, które umożliwiały im wycieczki czy wyprawy do większości krajów Europy, gdzie ponadto można było dotrzeć do Grenlandii czy też Ameryki. Liczne pielgrzymki, które odbywali do miejsc kultu i na rynki miasteczek, dawały możliwość poznania nowych ludzi, kultur, zwyczajów, religii, miejsc czy handlu, który był kluczowy w tamtych czasach. Kiedy pojawi się Raidho, to być może oznaczać to będzie czas na zmianę, czy też skorzystanie z okazji, która może wiązać się zarówno z niepewnością, jak i z trudem. To także czas zaakceptowania faktu, że nieoczekiwane lub możliwe dla nas zmiany nie są łatwe. Natomiast daje to nam szansę na sprawdzenie naszych przekonań i zdobycie tego, co jest dla nas dobre, dzięki własnym wysiłkom. Raidho to ekscytująca runa, dająca możliwość wytyczenia własnego kursu i określenia przeznaczenia. Jest także symbolem naszej potrzeby kierunku i dążenia do realizacji celów w życiu. Nie możemy usiąść w miejscu i tylko czekać, aż sukces, szczęście czy bogactwo samo wpadnie nam w ręce. Może to wiązać się z kwestią moralną, którą będziemy musieli sami rozwiązać, odrzucając aprobatę innych czy wygodę od siebie. Musimy więc wiedzieć, czego chcemy, a następnie świadomie pracować nad tym, co ustaliliśmy na początku, gdyż tylko wtedy jesteśmy w stanie zrealizować nasz zamierzony cel.